Halo? Witam. Yy, teraz będzie yy, tak jakby, no będziemy ten, yy, yy, w Fortnite będziemy nowe, nowe te, yy, poznawać nowe punkty na mapie, bo ja całej mapy nie mam wypełnionych, mam parę zapytajników, dlatego chcę posprawdzać, co gdzie jest i mieć całą mapę. Bo na przykład chciałbym spotkać Aquamana. No i parę tych zapytajników trochę mam. No. To jest Oceana, bo ma tu typową włócznię i widzę, że jest w Fortilli chyba. Więc rzeczywiście Oceana jest w Fortilli. To znaczy Fortilla jest Oceany. Ja. <laughs> Okej. Hmm. Chociaż nie wiem, czy to prawda. Ale tak myślę. No więc chcę sobie nowe punkty poznać. Obserwacyjne. No. Trochę ich jest. Tych nieznanych. Ja muszę sobie te miejsca popoznawać. Zwłaszcza yy, tutaj jest jakaś dziwna wyspa. To ja bym na tą wyspę chciał polecieć, albo na to coś. Jakbym na to poleciał. Teraz. Dobra. Yy, co to jest? Yy, lecę tu. Aha. Aha, to jest ta wyspa. Z tym, latarnią. A tu jest rekin. Mhm. Okej. Ciekawe. Ja sobie poznam to miejsce. No i jakieś bronie sobie wezmę. Chociaż nie wiem, może tu będzie Aquaman? Nie wiem. Ale myślę, że tu chyba będzie jakaś taka agencja, nie wiem. Może się mylę, ale to tam. Brawo ja! Ja. Jeszcze raz. To, to było zupełnie głupie.
Ale czy mam? Teraz już te zapytajniki mi się zrobiły. Nie wiem, czy mi się ten... Jakby co, to tam jeszcze raz polecę. No. Okej. Hmm. Tam jest hamburgerek. A tam jest pomidor. Hmm, naprawdę popularne. A co tak? Co? Bam. Bam. Ja bym chciał ym, dostać, gdzie są wszystkie, wszystkie agencje. Ja bym chciał na przykład wiedzieć, gdzie Fede ma. O ile ma. Bo na razie wiem, gdzie jest y, baza Kitka. Y, oceany to tak w, w zupełności to nie wiem. Ale wiem, gdzie Julki. No i ja bym chciał wiedzieć, gdzie Fede i ten Aquaman ma. O, dobra, jest ten. Chyba mi się nie zaznaczyło. Nie na latarnię lecieć. Czemu wszyscy lecą na tą latarnię? Czy to na serio jest jakaś agencja? A nie, wszyscy na rekina! What? Co? A nie. Pomyliłem. Jednak wszyscy na latarnię, ale czemu? Co na tej latarni takiego jest? Co, helikoptera nie ma? Kurczę, źle mi się tam... Chyba że coś w tym domku jest. Nie, ja potrzebuję więcej. Może jakieś beczki tu są do wybuchania. Bo nie mam szans, tak jak zobaczę, znajdę jakiegoś gracza. Tylko amunicja. Bam.
Ba. Okej. Misja wykonana i gracz pokonany. W sumie to dwóch nawet. O, Reksio. To se pójdę do latarni. Tam pamiętam, że w drugim sezonie to tam y, jest dużo skrzyń. Ale tu ktoś jest, bo drzwi są otwarte. No to ja tutaj na kucaka. O, wędka. Będę mógł później ujeżdżać rekina. Ja cię, dwie osoby mnie oglądają. Co jest? Lepsza pompa. Tu ktoś jest? Jakby był, to by tą skrzynię otworzył. Co to jest? Karabin szturmowy. Szkoda, że nie ciężki. Okej, jestem. To za bandaże to wymienię. Się napiję. Rozumiem, że wszystkich pokonałem. Tutaj co byli na latarni. A ten jeden sobie poszedł. Czyli nie wszystkich pokonałem. Moja logika jest po prostu świetna. Beznadziejna. Hmm, czemu nie ma szybszych sposobów? Czemu rekiny nie mają skrzydeł? Hmm. Wtedy to by były za dobre. Poza tym jakoś się nazywają te rekiny. A ja nie wiem jak. W sumie z tym to może lepiej cho- będę chodzić z karabinkiem. Złapię tego, tego reksia. Łap to. Pierwszy gracz, który wyłowił przedmiot. Serio? Przecież ja nic nie wyłowiłem. Ui! O, teraz to by się świetnie nazywało. To, ten jazda na rekinie. No dobra, jest. Muszę na te... No, tam. Tam jest. Na tamtą wyspę. Jo! Muszę wiedzieć, co tam jest. Nie, chyba nie do wiru wodnego, bo stracisz rekina. A rekin to naprawdę ważna rzecz. Super pojazd. Mamy tu statek piratów.
W ogóle dziękuję za podwózkę. Ty kurczę. Rekinie. Ale na serio. Nowy punkt piratów takie. Ra. A, co jest tu? Jakiś nowy punkt? Halo, jestem na tym nowym punkcie. Halo. Jak się nazywa ten punkt? Fort. Ale już. Nie wiem. Nie chcę mi się gadać. Jest coś jeszcze tam. Tam muszę płynąć. Ui. No i co my tu mamy? Jakieś nowe? Wspaniały widok. Ha. Dobra, gdzie jeszcze? To chyba na razie wszystko. Ale jeszcze muszę tutaj. Muszę tam płynąć. Gdzie mam zaznaczone. Wiem, że to daleko, ale muszę tam płynąć. To będzie niebezpieczna wyprawa, ponieważ mogę znaleźć jakichś graczy, a jeden odcinek chyba nie wystarczy na taką grę. No więc... A, bo to jest tam. No to bym musiał się z Reksiem pożegnać. Słyszę rekin. Nie, wyrwany. Omijamy z daleka. Bo nie chcę wiedzieć, co się stanie, jeżeli wejdę na rekinie. Jeżeli mój rekin, co gorsza tam będzie. Jak ja się mogę porównać tym rekinem? Hmm, gdyby on umiał tak, tak dobrze. Muszę pamiętać, że tam będzie się roić od pomagierów, bo w końcu to tereny tego kitka. Więc muszę zachować ostrożność, poza tym tam może być więcej graczy niż mi się wydaje. Bo to dosyć sporo terenu. Tak. Wejdę na chwilę z ciebie. Ups.
No sorry. Ale na serio, ja muszę wiedzieć, co tu się dzieje. Co to za miejsce jest. No. Strefa, kurczę, idzie. Strefa mi popsuje wszystko. Chcę tylko wiedzieć, co tu jest. Dlaczego jeszcze mi się to ten... Y... Nie. Ja to wracam normalnie. Tylko jak później stąd pójdę. Jak Reksio sobie gdzieś odpłynął. Uuu. Czemu to nie może ten się już zrobić? Hmm. Może to po prostu ma tak wyglądać? Nie. Nie wiem. Nie znam się na tym. O, czeka na mnie. Jaki miły. Czekaj, gdzie on płynie? Ej! Gdzie ty płyniesz? Burza to jest przecież. Łap to. Halo. No. Łapie! Uciekamy stąd, Reksiu. A, burza ci nic nie robi. Dobrze. Wiedzieć. A mogę przeskoczyć rzekę? Znaczy wielką? Coś w tym stylu. A nie, nie. Gdzie jeszcze można popłynąć? Ilu graczy zostało? czternaście. No to mogą być wszędzie.